Poniedziałek szóstego maja i wtorek siódmego maja. To dwie ważne daty dla powiatu i gminy, a co za tym idzie całej lokalnej społeczności. Czas rozpocząć nowe kadencje Rady Powiatu i Rady Miejskiej. Najpierw obradować będzie powiat. szóstego maja o godzinie szesnastej w sali sesyjnej siedziby Starostwa Powiatowego w Krośnie Odrzańskim odbędzie się pierwsza sesja siódmej kadencji Rady Powiatu Krośnieńskiego. Tego dnia najprawdopodobniej poznamy nowego starostę krośnieńskiego. Natomiast we wtorek siódmego maja o godzinie siedemnastej w siedzibie Nadleśnictwa Krosno w Osiecznicy przy ulicy Krośnieńskiej trzydzieści sześć A odbędzie się uroczysta sesja Rady Miejskiej inaugurująca dziewiątą kadencję samorządu terytorialnego. Przedmiotem obrad będzie między innymi złożenie ślubowania przez Grzegorza Garczyńskiego, wybranego na stanowisko burmistrza Krosna Odrzańskiego.